Witamy w Software and More. Z tej strony Paulina Rudnicka. Jest mi niezmiernie miło, że słuchają Państwo właśnie tej krótkiej prezentacji na temat tego, ile możemy dać z siebie oraz co Państwo zyskają dzięki współpracy z nami. W związku z tym, że jesteśmy bardzo konkretną firmą, współpracują z nami bardzo konkretni ludzie, przedstawię również bardzo konkretne szczegóły na temat tego, czego możesz się spodziewać, współpracując z Software and More. Jak zauważyłeś, przygotowaliśmy poniżej konkretne opisy. Dlaczego właśnie Ciebie zapraszamy do współpracy? Chciałabym, żebyście szczegółowo się z nimi zapoznali. Przepraszam, że skracam dystans, ale uważam, że w biznesie lepiej rozmawiać szczerze i konkretnie, dlatego też przejdźmy na ty. W One Team Software and More rozwiązujemy problemy różnych firm i marek, ale przede wszystkim wchodzimy do takich sektorów, które nie są wystarczająco rozwinięte w danej firmie. U nas w Software and More pełnimy wiele funkcji wewnątrz, ale skupmy się na naszych sztandarowych usługach. Wsparcie graficzne, programistyczne, copywriting, marketing oraz Start C R M, czyli oprogramowanie, dzięki któremu możemy usprawnić funkcjonowanie Twojego przedsiębiorstwa. Jestem przekonana, że każda z naszych usług jest warta uwagi. Jak wygląda współpraca z naszą firmą? Zeskroluj niżej i zobacz, co Ci się najbardziej podoba. Przekonaj się, jak projektujemy i programujemy. Czy marketing zautomatyzowany, wysyłka maili również by Ci się przydała? Czy nasze oprogramowanie Start C R M pomogłoby Ci w zarządzaniu projektami i kontaktami? I jak wygląda współpraca z naszą agencją? Zerknij na formularz kontaktowy, wypełnij dane i czekaj na odzew z wyceną. Jeżeli nie lubisz rozmawiać, nie ma problemu. Odezwiemy się mailowo. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nasza współpraca będzie owocna.